Pisanki, kraszanki, tradycyjne palmy oraz inne ozdoby na wielkanocny stół można było obejrzeć, a także zakupić podczas kiermaszu palm i pisanek wielkanocnych, który odbył się w piątek w Pałacu Ostrowskich. Po raz 27 zorganizowało go Tomaszowskie Muzeum we współpracy z twórcami ludowymi z Piotrkowskiego Oddziału Stowarzyszenia Twórców Ludowych w Tomaszowie Mazowieckim. Na najmłodszych czekały też atrakcje w postaci mini warsztatów tworzenia pisanek techniką batikową. Dzieci mogły również zobaczyć, jak powstają tradycyjne wycinanki oraz bibułkowe kwiaty. Czemu ma służyć organizacja takich kiermaszy?
Przede wszystkim upowszechnianiu tradycji, kultury, tego, co dawniej było normalnością, teraz już jest sztuką. Sztuką, którą nie każdy umie wykonać, ale można próbować.
O to, by tradycja ta jednak nie zginęła, dbają sami twórcy ludowi, zachęcając do tworzenia rękodzieła kolejne pokolenia. Na kiermaszu swoje wyroby prezentowała m.in. Barbara Kagankiewicz z Nowego Olszowca w gminie Lubochnia, której towarzyszyła 9-letnia wnuczka Małgosia.
Proszę powiedzieć, skąd zainteresowanie rękodziełem ludowym?
Skąd? Na pewno to po mamie. Wyniosłam z domu po prostu. Bardzo lubię. Mama bardzo lubiła, babcia się tym zajmowała, mama i babcia haftem, ja bardziej szydełkiem.
Po raz który bierze Pani udział w kiermaszu palm i pisanek w Tomaszowie?
Drugi.
Co Pani prezentuje dzisiaj na swoim stoisku?
Kurki, jajka, koszyczki, palemki, zajączki, wszystko co jest związane z Wielkanocą oraz takie stroje ludowe, które wykonuję właśnie razem z mamą.
Jak długo trwa przygotowanie jakiegoś elementu stroju albo palmy wielkanocnej?
Ja robię kołnierzyki z takich bardzo cieniutkich nici. Taki kołnierzyk robię, powiem pani tak, na godziny nie umiem tego powiedzieć, bo jest to moja taka dorywcza, ale zajmuje mi to tydzień wieczorów, takich od 6, 7 do 11 wieczorem.
Ale widzę, że ma Pani już swoich naśladowców. Dzisiaj przyjechała Pani z wnuczką, Małgosią. Małgosiu, czy Ty również interesujesz się takimi rzeczami jak babcia?
Tak.
A co babcia uczy Cię robić?
No co się uczysz robić?
Łańcuszek.
Łańcuszek i kółeczka na razie potrafi.
Mhm. Ale jeszcze babcia powiedziała nam wcześniej, że tańczysz również w zespole ludowym, tak? Jak ten zespół ludowy się nazywa?
Mali Lubochnianie.
I masz tam swojego partnera?
Nie.
<laughs> Jeszcze nie.
Jeszcze nie, tak? Ale wszystko przed tobą. Powiedz mi, czy podoba ci się ten strój, który dzisiaj masz na sobie, bo to jest taki niecodzienny strój, w takim stroju na przykład nie chodzi się do szkoły.
Bardzo.
A umiesz nazwać elementy tego stroju?
No.
Tak.
To proszę wymień.
Gorset, koszula, kiecka, korale i zapaska.